Siemacie ludziska, jestem Juzeqq Ls i witam was w kolejnym odcinku z serii Farming Symulator 2015, oczywiście na Bombel Map. Jak widzicie, przepraszam, dawno tej serii nie było, z tego powodu, że no po prostu farminga dawno 15 też nie nagrywałem, a stwierdziłem, czemu nie, farming się pokaże. Po mojej lewicy stoi coś, o czym myślałem. I tu taka ciekawostka, pierwsze pokażę wam, co to jest. O, nowy sprzęt. <laughs> Nie, nie, to nie jest nowy sprzęt. Może pierwsze powiem wam, co to za maszyna. Jest to Same Fortis 190 z zgrabywarką Kuna. Sprzęt został wypożyczony. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że wprowadził się tutaj nowy sąsiad. Poszedłem, zagadałem i udało mi się wypożyczyć. Także od czasu do czasu którejś maszyny nie mam. Będę sobie od niego po prostu wypożyczał. Dogadaliśmy się tak z tym sąsiadem, że od czasu do czasu u niego coś też podziałam tam na gospodarce. Na gospodarstwie też tu jakieś pola będzie miał. Także taka będzie sąsiedzka wymiana. Ma jeszcze jeden ciągnik i kombajn i tam maszyny jakieś, także na spokojnie. Uda mi się od czasu do czasu może tutaj jeszcze wypożyczyć jakieś, żeby szybciej tutaj poszły akcje. Dobra, więc bierzemy się za zgrabywanie. Siądźmy sobie do tego Same'a. Powiem wam szczerze, że to nie to co kurde moje maszyny, jak widzicie, kurde tutaj sprzęt konkretny. Pokazywał mi, jak to wszystko działa, także musiałem się nauczyć. <laughs> Nauki było sporo, jak widzicie tu kurde te maszyny nie bardzo tutaj mi pasują na gospodarstwo, raczej takie mniejsze maszynki. No ale od czasu do czasu będę musiał sobie tutaj z tych maszyn niestety skorzystać. Z tego powodu, że z modami już do 15 coraz ciężej, także będę musiał tutaj coś pomyśleć. Dobra. Rozkładamy sobie, tylko sobie przerzucimy, tylko muszę sobie przypomnieć, bo to kurde tych farmingów tyle, że czasami ciężko po prostu kurde poogarniać tą klawiszologię. No i co, będziemy zgrabywać i w kolejnym odcinku będziemy działać sobie z prasowaniem. Dobra. O, okej, dobra, jak widzicie akcja pójdzie tutaj bardzo szybko. Z tego też powodu, że jak widzicie maszyna jest duża, także to jest mega plus. No bo z tym moim pajączkiem, kurde, to tutaj masakra by była to po prostu, kurde, pozbierać. W sensie tą zgrawać tą po prostu trawę. No ale mówię, no chyba że uda mi się jakieś, kurde, mniejsze maszynki kupić i znaleźć jakieś mody fajne, bo powiem wam szczerze, że coś tam nad jeszcze jedną serią myślałem. Ale to też gdzieś tam kiedyś przy czasie coś jeszcze się wymyśli, bo była to fajna seria, ale niestety nie udało się z tego powodu, że <clears throat> Były po prostu problemy z tym właśnie, widzieliście. Znaczy widzieliście, wy nie widzieliście niestety, ale chodzi o to, że z tą mapę taką po prostu, która tam... Był jeden odcinek, pamiętacie, z tej mapy, no niestety coś tam nie pykło i po prostu no nie dało rady po prostu na niej grać, tak. Jak widzicie, bardzo szybka akcja, mówię, mega jestem zadowolony, kurde, dziękuję sąsiadowi, że mi chciał tutaj wypożyczyć, że będzie mi chciał w ogóle wypożyczać, bo póki co na razie, no mamy tyle pieniędzy, ile mamy. No coś tam nam ubyło, jak widzicie. Pieniążków, że tak powiem. Ale mimo wszystko fajna seria, mega jestem zadowolony, że kurde w ogóle mogę mieć taką serię. Miałem rozpoczynać tutaj jakiś temat, ale no nie będę rozpoczynał z tego powodu, że jak widzicie akcja mega szybka. Także no co tu będę mówił więcej, kurde no. Ciągniczek fajny, ma jeszcze, sąsiad ma jeszcze jeden ciągnik, jest to Deutz-Fahr z tych większych. I kombajnik jaki posiada jest to New Holland żółty, taki ten z tych mniejszych, jeżeli kojarzycie. On ma raczej oryginalne maszyny z farminga, tutaj nie ma kurde żadnych modów, także wszystko w miarę fajnie, w miarę spoko. O, jak widzicie, idealnie tutaj ta łąka nam kurde spasowała się kurde pięknie pod tą maszynę. Fajnie tu mega ekstra wszystko wyszło, także jestem zadowolony. Zjeżdżamy. X, składamy maszynkę i lecimy sobie na moją gospodarę. Po odcinku sobie po prostu wezmę i sąsiadowi oddam po prostu ten ciągnik. A mój ciągnik w ogóle, a i HM nie ma kurde tego, nie ma tura, także tu będzie problem drobny. Zastanowię się, jak to rozwiązać, żeby pozbierać te kostki po sprasowaniu, ale jakoś na spokojnie, powolutku. Dobra, więc jak widzicie, bardzo szybka akcja. Ach, kurde, nie wiem co się dzieje, że to szybkie chodzenie mi się tutaj włącza, ale no dobra, trudno. Dobra, więc ten, aha, tu jeszcze dopowiem tylko, że ten odcinek będziecie widzieć we wtorek. Odgrywam to, tak jak obiecałem, więc widzicie go we wtorek. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie oczywiście, no co, no zapraszam Was do kolejnych moich odcinków i do kolejnego odcinku w czwartek. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.